Witam na kanale ZdrowoNaLudowo, mam na imię Joanna i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w prosty i szybki sposób zrobić smaczny deser tiramisu. Zapraszam do oglądania. Potrzebne składniki do tiramisu na około dwie trzy porcje to dwa białka, dwa żółtka, około dwieście dwadzieścia gramów serka mascarpone, trzy łyżki cukru, ja używam cukru trzcinowego nierafinowanego, mogą Państwo też użyć cukru brzozowego lub innego cukru, kilka biszkoptów typu Lady Fingers, ja używam tutaj biszkoptów kakaowych, a także jedna łyżeczka kawy rozpuszczona w pół szklanki, e, wody z dodatkiem trzydziestu mililitrów likieru kawowego. Oprócz tego będą nam potrzebne dwie miseczki metalowe, jedna do ubijania, e, białka, druga do ubijania żółtek, mikser, e, łyżka do wykładania składników, e, a także mm, jakieś dwa, trzy pucharki, w zależności jakiej są one wielkości. A więc zaczynamy. Do jednej miseczki wrzucamy, y, dwa białka, do drugiej dwa żółtka. W pierwszej kolejności zaczynamy od ubijania żółtek. Do ubitych żółtek dodajemy, y, cukier i ponownie, y, blend miksujemy. I dodajemy mascarpone. I ponownie miksujemy. Następnie ubijamy białko na sztywną pianę. Ubite białko przekładamy do miseczki z mascarpone, żółtkiem i cukrem. A następnie delikatnie mieszamy. Po wymieszaniu wszystkich składników kremu przechodzimy do układania biszkoptów i kremu w pucharku. A więc przełamujemy biszkopta na pół, namaczamy w kawie z likierem kawowym i układamy na dnie pucharka. O! Muszą być one dobrze nasączone w tej kawie i likierze. Układamy część kremu. Mniej więcej tyle, takie dwie łyżki. Znowu nakładamy biszkopty namoczone w kawie z likierem. O! I kolejną warstwę do takiego pucharka będą potrzebne dwie warstwy biszkoptów i dwie warstwy, e, kremu do tiramisu.
Gotowy deser obsypujemy kakałem i zdobimy e, kawałkami biszkoptów. Do tego celu używam e, zwykłej miarki na herbatę. Zdobimy biszkoptami. I gotowe. A teraz przechodzimy do mojej najlepszej części, a więc spróbowania naszego deseru. Mmm. Ale aksamitny, pyszny. Jeszcze muszę jedną łyżeczkę spróbować. Mmm. Pycha. Koniecznie Państwo muszą spróbować. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeśli mój program Państwu się spodobał, to bardzo proszę o lajkowanie i subskrypcję. Będą Państwo na bieżąco z nowościami na kanale. I zapraszam z Dusią do kolejnego odcinka. Cześć!